Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Dziś najważniejszy dzień dla giełdy w tym tygodniu. Warto o tym pamiętać. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Za chwilę sobie będziemy rozmawiać o tym, co się może dzisiaj wydarzyć. I przypominam, drodzy Państwo, że trwa nasza objazdówka po Polsce, spotkania z inwestorami, którzy chcą dołączyć do kapitałów, którymi zarządzam w ramach usługi Asset Management, zarządzania portfelem w niezależnym domu maklerskim S A. W tle jest lista miast, w którym będziemy wkrótce, więc jeżeli jesteś zainteresowany, zachęcam do kontaktu z nami. Tam na dole też jest numer telefonu i adres e-mail. I proszę także o dłuższe niż zwykle oglądanie bloków reklamowych na kanale, ponieważ w przyszłym tygodniu startuje nasza akcja charytatywna Ace Market You dzieciom. I jak wiecie, za cały przychód za listopad z kanału, z reklam zostanie przeznaczony jako wpłata inicjująca tą zbiórkę. Już teraz do niej zapraszam i serdecznie dziękuję za oglądanie reklam. Pozdrawiam i zaczynamy. Dziś mamy najważniejszy dzień dla giełdy w tym tygodniu. Warto o tym pamiętać, ale wczoraj najciekawsze informacje płynęły z Europy dotyczące tego, co się ma stać z budżetem Francji, a to doprowadziło do rozszerzenia się spreadu między francuskimi a niemieckimi obligacjami dziesięcioletnimi. Także spread jest największy od dwa tysiące dwunastego roku, kiedy mieliśmy kryzys strefy euro, więc inwestorzy ewidentnie boją się tego, co się może wydarzyć wkrótce w, we francuskim systemie fiskalnym i tego, jakie mogą być tego konsekwencje dla rynku, stąd też rozszerzenie spreadów i negatywne reakcje euro-dolara, więc teraz będziemy obserwować, co dalej się w tym temacie zadzieje. Jednak wczoraj rynek był bombardowany tymi informacjami, więc nie dziwmy się, że euro-dolar nie udało mu się obronić poziomu jeden przecinek zero pięć. Ale też patrzymy na amerykańskie obligacje, które utwierdzają, potwierdzają odbicie od ponadrocznej linii trendu spadkowego. Rentowność ma potencjał ku temu, żeby dalej spadać w takiej sytuacji i jeżeli będzie spadać, to przypominam, bardzo ścisła korelacja między zachowaniem rentowności a amerykańskim dolarem, dolarem sygnalizuje, że w przypadku spadków rentowności należy liczyć się jednak na to z tym, że euro-dolar spróbuje wrócić nad poziom jeden przecinek zero pięć, a każdy powrót na ten poziom może być odczytany jako zapowiedź większego wzrostowego odbicia i korekty przeciwko amerykańskiej walucie. Wczoraj jednak mieliśmy cały czas optymizm na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Indeksy giełdowe rosły, indeks Standard and Poor's klasycznie wrócił nad poziom sześć tysięcy punktów i przypominam, że zgodnie z dzienną statystyką to, co się teraz dzieje, faworyzuje to zdecydowanie scenariusze pro-wzrostowe. Mamy bardzo dobrą końcówkę tego miesiąca i wygląda na to, że schematy statystyczne będą się powielać i przypominam, To, co się teraz dzieje, bardzo mocno wspiera także tezę o tym, że końcówka w ogóle tego roku będzie wzrostowa, a jak wiecie, Goldman Sachs sygnalizuje, że według niego zakończenie roku będzie na poziomie sześć tysięcy dwieście, a moja teza jest, że będziemy w pasie między sześć tysięcy dwieście a sześć tysięcy trzysta, co dodatkowo później będzie wielką, fantastyczną, bardzo dobrą wróżbą na cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Na spółkach technologicznych mamy ewidentne, coraz wyraźniejsze odbicie od dolnej krawędzi kanału wzrostowego trzymiesięcznej historii, więc bez wątpienia widać, że po prostu powielamy schemat statystyczny, który jest widoczny tutaj na tym wykresie w tle. Jest on, ma on ponad siedemdziesiąt lat historii, historii i w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku poruszamy się bardzo zgodnie z tym schematem, który tutaj widzimy. Ale dzisiaj, drodzy Państwo, dzisiaj mamy najważniejszy dzień w tym tygodniu dla giełdy. Dlaczego? Ponieważ, przypominam, mamy w tym tygodniu długi weekend w Stanach Zjednoczonych. Mamy jutro wolny dzień, w piątek sesja jest na pół gwizdka, więc dzisiaj mamy kum-, kumulację najważniejszych danych makroekonomicznych, z czego najciekawsze będą oczywiście dane dotyczące P K B ze Stanów Zjednoczonych, co tutaj widzimy, jakie są prognozy, zamówienia na dobra trwałego użytku. Będziemy mieć także do-, informacje do-, do-, dotyczące przychodów i wydatków Amerykanów. Mamy wskaźnik Chicago P M I, mamy w końcu ulubioną miarę inflacyjną Fedu, czyli inflację P C E oraz to, co, na co ja zwracam teraz w szczególności uwagę, czyli cotygodniowy raport z amerykańskiego rynku pracy. I widzimy tutaj najniższa prognoza już spadła poniżej dwieście tysięcy, najwyższa prognoza to jest dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, jednak dla rynku najważniejszy będzie trend, czy cały czas wskaźnik będzie spadać, a to będzie pokazywało na pozytywną fazę cyklu gospodarczego. Przypominam, że w poprzednim tygodniu dane były tak dobre, e, że okazało się, że są najlepsze od kwietnia, a to po prostu sygnalizuje, że rozwija się amerykańska gospodarka i jest więc podstawa fundamentalna do tego, żeby raczej kupować akcje, a nie je sprzedawać. Dlatego też nie dziwmy się, że indeks Standard and Poor's wrócił nad poziom sześć tysięcy punktów i ma perspektywę na dalsze wzrosty. Po prostu, a teraz po prostu nie ma, e, pretekstów, nie ma powodów, dlaczego nie ma interesu wśród dużych inwestorów, żeby sprzedawać akcje. Warto być tego świadomym, że sytuacja fundamentalna amerykańskiej gospodarki nie sprzyja temu, żebyśmy mieli jakiekolwiek spadki indeksów giełdowych w końcówce tego roku. W Europie mamy stabilizację, zobaczymy, jak niemiecki indeks zareaguje na informacje z Francji, jednak utrzymywanie się nad poziomem dziewiętnaście tysięcy punktów także faworyzuje scenariusze prowzrostowe. Mamy dzisiaj sesję nijaką w Azji. W Japonii mamy spadki, ale mamy próbę lekkich wzrostów na giełdzie w Hongkongu. Tak naprawdę Azja w ostatnim czasie ma coraz mniejsze znaczenie. Obserwujemy jednak wzrosty ceny złota.
Spodziewam się nawrotu do tendencji wzrostowej. Co się wydarzyło? Dlaczego złoto tak spadło? Odpowiedź na to pytanie tkwi oczywiście w geopolityce, ponieważ bardzo silnie rośnie prawdopodobieństwo, że w tym roku będziemy mieć zawieszenie broni na Bliskim Wschodzie, co pokazuje ten wykres, który jest w tle, który z kolei oznacza, że inwestorzy, uczestnicy rynku myślą, że tego typu zjawisko będzie bardzo pozytywnie odebrane przez rynek finansowy. Mamy cały czas walki na miedzi w okolicach dziewięciu tysięcy punktów, warto być tego świadomym. No i oczywiście Bitcoin. Bitcoin, który przeżył korektę już prawie dziesięcioprocentową od swoich ekstremów, to jest zupełnie normalne i naturalne zjawisko. Nie zaburza absolutnie sytuacji, która ma miejsce na rynkach, nie zaburza trendu. Trend jest absolutnie cały czas wzrostowy. Spodziewam się kontynuacji nawrotu do tendencji wzrostowej z, z trwałym przejściem poziomu sto tysięcy dolarów na kryptowalucie. Według bookmacherów jest siedemdziesiąt jeden procent prawdopodobieństwa, że Bitcoin dotknie przynajmniej poziomu sto tysięcy w tym roku, więc też jest duża szansa na to, że faktycznie tak się stanie, więc zobaczymy, co się da-, dalej wydarzy. Natomiast też przypominam, że każdy spadek rentowności amerykańskich dolarów, amerykańskich obligacji i najlepiej też tendencja przeciwno, przeciwka, przeciwko amerykańskiej walucie bardzo faworyzuje kryptowaluty, więc moim zdaniem bilans ryzyk jest zdecydowanie na korzyść scenariuszy optymistycznych na tej najbardziej popularnej kryptowalucie. I na koniec polskie aktywa, które wczoraj pokazały swoją siłę. Widać, że euro złoty zbliża się do krytycznego poziomu cztery trzydzieści. Jego złamanie będzie oznaczać, że wygląda na to, że kończymy całą korektę przeciwko polskiemu złotemu i analogicznie, jeżeli dolar złoty spadłby poniżej poziomu cztery dziesięć, otworzy się perspektywa do kolejnego dziesięciogroszowego umocnienia polskiej waluty. Jeżeli tak się stanie, oczywiście, w takiej sytuacji głównym beneficjentem tego powinna być polska giełda, a każde utrzymanie nad dwa tysiące dwieście oznacza, że rośnie prawdopodobieństwo ruchu w kierunku potężnych oporów dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć, dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć. Miejsca, przypominam, gdzie przebiega bardzo ważna strefa krótkoterminowych oporów, której pokonanie zamknęłoby w ogóle temat korekty, która od maja ma miejsce na warszawskim parkiecie. Natomiast wydarzenia fundamentalne, czyli wczorajsze dane makro, sytuacja na świecie, bardzo moim zdaniem faworyzują, żeby rajd Świętego Mikołaja przeżyć także na warszawskim parkiecie. Natomiast yy, czy tak będzie, od tego To jest uzależnione moim zdaniem od tego, czy poziom dwa tysiące dwieście punktów będzie utrzymany i czy popyt na ryzyko się tutaj pojawi. Umocnienie polskiego złotego, wzrost euro-dolara, dane makro, jeżeli to wszystko będzie połączone, więc teraz patrzymy na euro-dolara, będzie bardzo mocno faworyzować te optymistyczne scenariusze na warszawskim parkiecie. Drodzy Państwo, dziś najważniejszy dzień dla giełdy w tym tygodniu. Warto śledzić notowania i kursy. Trzymajmy rękę na pulsie. Dzisiaj dane makroekonomiczne o czternastej trzydzieści, co oznacza, że o godzinie czternastej dwadzieścia rozpoczniemy nasz specjalny live z komentarzem na żywo do tych danych, na co już serdecznie zapraszam. Dzięki za spotkanie, trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. I przypominam i zachęcam, że trwa nasza objazdówka po Polsce, spotykania, spotkania z inwestorami, którzy chcą dołączyć do kapitałów, którymi zarządzam w ramach usługi Asset Management w niezależnym domu maklerskim S A, więc jeżeli mi ufasz, ufasz mojej st-, strategii inwestycyjnej, filozofii inwestycyjnej, reagowania, a nie prognozowania, w prawym górnym rogu jest opis tej mojej strategii i ich wyników, to zachęcam do kontaktu z nami. Tam na dole jest numer telefonu, adres e-mail. Proszę wysłać zgłoszenie, a, a my umówimy się na indywidualne spotkanie. Dzięki, trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Do zobaczenia, cześć!